Cześć, w tym poradniku pokażę Ci ustawienia daty i czasu w telefonie Rog Phone osiem Pro. Na początku należy wejść w ustawienia, następnie wpisać data i wejść w, w data i godzina. Teraz mamy do wyboru ustawienie godziny automatycznie i daty. Ustawia to nam automatycznie yy, datę i godzinę lub jeżeli byśmy chcieli, możemy to odznaczyć i ustawić ją manualnie, na przykład inny miesiąc wybrać i tak dalej. Ustawienia strefy czasowej e, automatyczne powoduje to, że strefa czasowa zostanie dodana automatycznie e, i zezwolenie na włączenie lokalizacji właśnie, aby telefon sam nam ustawi tą strefę czasową lub jeżeli chcemy, możemy zmienić strefę czasową we, wedle swojego życzenia. Następnie e, używanie formatu godzinowego. Możemy zaznaczyć, żeby był e, ustawiany domyślnie właśnie poprzez region, czyli jeżeli będziemy mieli włączoną tą opcję, to będzie po zaznaczeniu tej opcji, jeżeli polecimy na przykład do innego kraju, w którym jest inna strefa czasowa, to automatycznie on nam zmieni, lub manualnie wybrać format dwudziestoczterogodzinowy lub dwunastogodzinowy. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika, zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.